Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Pana Turek. Odpowiadam na Pana pytanie. Czy Tomasz zepnie się, aby w tym roku dokończyć wersję jeden kropka cztery TrackMania Unlimiter? Czy Tomasz zepnie się, aby w tym roku dokończyć wersję jeden kropka cztery TrackMania Unlimiter? Czy się zepnie? Mhm. Tak, tak, według kart tak, jest, tak, jest bardzo duży potencjał, że tak się właśnie wydarzy, no ale niestety no, musi tu przepracować e, trochę wydarzeń i trochę jakby emocji gdzieś tam wyciszyć, tak, bo tutaj jest dużo dyskomfortu, jakiegoś takiego smutku, tak, to należałoby mm, jakoś no, wyplenić po prostu tak u tego człowieka i rodzina i przyjaciele zdecydowanie mogą mieć ogromny, ogromny wpływ, tak? E, oczywiście pozytywny. Mm, ale oczywiście od początku. Czy Tomasz zepnie się, aby w tym roku dokończyć wersję jeden kropka cztery TrackMania Unlimiter? Co jest na, co jest na tak karta pustelnika? Karta pustelnika mówi o potrzebie i o konieczności takiej wewnętrznej analizy, researchu, tak, wewnętrznym. E, czyli panu Tomaszowi to jest jakby niez-, to jest niezbędne, żeby pan Tomasz w ogóle jakby zechciał w tym kierunku iść, tak? On musi mm, nawet się odizolować na pewien czas, tak? Tak dobrowolnie oczywiście od ludzi, być może z takich, których widuje na co dzień, czy też, nie wiem, od um, swojego otoczenia. Musi sam po prostu pokontemplować, musi dokonać analizy wewnętrznej, czego potrzebuje, dokąd zmierza, na co się nie godzi, czego nie chce, tak? Co jakby jest celem i sensem jego życia, bo tego mu brakuje w tym momencie według kart i to jest niezbędne, żeby mógł no, tak dokończyć tę wersję, to jest niezbędne. Co jest na nie karta czwórki denarów? No może w tym wszystkim poprzeszkadzać taka zbytnia zachowawczość, tak? Bo czwórka denarów to jest taka energia, mm, no taka zachowawczość, po prostu brak rozwoju, brak jakby, może nie to, że brak rozwoju, tylko brak chęci do rozwoju, tak? Brak chęci do rozwoju. To, co mam, to mam sobie i nikomu nie dam i, i tyle, tak? To jest taka energia. No i to właśnie może niezmiernie poprzeszkadzać, dlatego należałoby się tego wystrzegać absolutnie. No i jakoś pomóc temu człowiekowi, żeby on no, nie wykazywał się taką e, jakąś energetyką, tak, tylko po prostu no, rozwijał się i działał, bo to do niczego nie doprowadzi, to, to będzie tylko niekorzystne. E, taka, taka zachowawczość, taka obrona jakby swojego terytorium, tak, to jest niekorzystne, to jest niekorzystne, absolutnie. No i karta Rada Piątka Kielichów. Do Piątka Kielichów mówi o dyskomforcie, takim zniechęceniu, o takim płaczu w zasadzie nie wiadomo nad czym, nad, troszeczkę nad swoim losem, tak, ale jakby to jest takie, to jest tylko w głowie. Tak naprawdę to nie jest um, problem tak funkcjonujący jakby w rzeczywistości, tylko to jest na poziomie głowy. Także należy pomóc temu człowiekowi e, według kart nale- odnaleźć, tak, mm, chęć, odnaleźć energię, odnaleźć motywację, tak, w sobie, pomóc mu, żeby on poczuł, że warto po prostu, żeby to, to zniechęcenie raz na zawsze odeszło. Także to należy definitywnie zrobić. No i dołożyłam sobie kil- kilka kart, żeby tutaj dointerpretować. Dziesiątka kielichów, czyli karta rodziny, przyjaciół, wsparcia, wspaniałego otoczenia, tak? No i to może właśnie wsparcie pomóc bardzo, tak? Także należy wspierać tego człowieka i motywować. Mm, I tutaj właśnie dużą rolę może odgrywać rodzina. No ale za chwilę mamy kartę diabła, czyli no mimo tego jakieś zadiablenia no mogły się pojawić, tak? Jakieś znowu negatywne myśli, jakieś toksyczne sytuacje, relacje, jakieś, nie wiem, może złe wspomnienia, jakieś uzależnienia, nałogi, no to wszystko trzeba pokonać, po prostu, no. Tutaj rodzina ma ogromny wpływ, naprawdę, rodzina, czy też przyjaciele, czy, czy znajomi, tak? Osoby po prostu wspierające. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby on się spiął, tak, ten człowiek. No i tutaj już mamy piękne karty As kielichów, trójkę denarów, czyli As kielichów zdecydowanie to jest e, nowa koncepcja, nowa droga, po prostu sukces, tak? Takie motylki w brzuchu, coś, co nas mm, fascynuje, ekscytuje, tak? Coś zupełnie nowego, nowe, świeże spojrzenie na sprawę, tak? Um, no, to jest rewelacyjna karta. Ona mówi o ogromnym też sukcesie właśnie w sprawach zawodowo-finansowych, a trójka denarów mówi o współpracy, o współpracach, o satysfakcji z tego, co robimy, o tym, że dajemy dużo z siebie energii, tak? Dajemy jakby dużo, sam, dużo, du, dużo e, samego, czy też samej siebie, tak? No, jakby na poczet tej pracy, ale to nas satysfakcjonuje, bo my to lubimy, kochamy i to jest fantastyczna karta. Ona mówi o bardzo silnym rozwoju, tak? Czyli tutaj czwórka denarów jest do pokonania absolutnie, to zniechęcenie i niechęć do rozwoju, bo trójka denarów jest tutaj finalnie ogromnym rozwojem, tak? Współpracę, rozwój, pomoc też sobie wzajemnie, no ale również przede wszystkim Tu jest nowy początek, tu jest praca nad tym. Także zdecydowanie według kart tak i to w końcu będzie czymś, co pana Tomasza uszczęśliwi, usatysfakcjonuje. Czyli według kart zdecydowanie w tym roku uda się panu Tomaszowi dokończyć wersję jeden kropka cztery TrackMania Unlimiter. Tylko potrzebne mu jest wsparcie. Ale według kart tak. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze panu Turek, panu Tomaszowi. Życzę powodzenia. Dziękuję za zaufanie. Do usłyszenia, do zobaczenia.